Cześć! Dziś pokażę Wam moje wyroby z modeliny. I jak widzicie, jesteśmy w pokoju mojego brata. Ja y, nie przedłużę. No dobra, to więc pokazuję. Pierwszym moim wyrobem jest taki oto lizak. Y, taki lizak. Drugim jest taka deska. Trzecim jest taki oto laptop. Jest czarny i ma klawiaturę. Czwartym jest taki lód. Jest z białej czekolady posypany brązową czekoladą. Spaghetti. Y, taki spaghetti. Ja teraz pokażę to w ostrości. Y, komputer. Y, y, jak się to, jak się to nazywało? Ha! Lizak. Lód. Kolejny lizak o smaku jabłkowym. Walentynka z buźką i napisami. Sałatka z pomidorami i sałatą. Picie jest na podstawce i w środku jest kola. Czwarte to jest sushi. Piąte to jest mięso. Przepraszam, że są czarne, ale nie miałam brązowego. Mięso z klopsika, z fe, z ziemniakami. Tortille. Piłkę. Zawsze kiedy użyłam to jako M M S, ale wolę piłka. Bułka. Y I jajko. Miałam trzy, ale nie wiem, gdzie one są. Podbliżyłam, bo to jest takie małe. O Jezus, aż wypadło. Dobra, gdzieś to znajdę. O, tu jest.
E, to pokażę teraz wszystkie po kolei. Teraz pokażę Wam, które są na pierwszym miejscu, a które ostatnie. Na pierwszym miejscu jest, uwaga, spaghetti. W drugim miejscu laptop. Na trzecim miejscu yy, ten. <laughs> Zapomniałam, jak się to nazywa. Czekajcie, ułożę tak na szybko. I obejrzycie tak krótko. Okej, to pokazuję. Oj, to jest ręka, przepraszam. Tak więc pokażę Wam teraz, y, jak działają te rzeczy. Wezmę tylko je, żeby dzi- dzisiaj mi się nie przy... Jeśli słyszycie głos, to moja siostra. Okej. To zaczynam. Dobra, nie przewróć. Dobra. Skoro grasz w szynku? Ale tam nic. Upiekłam sobie makaron. Mniam, mniam. Aha, jeszcze miałam misia, ale nie wiem, co się z nim stało. Tak.
Mamo! Kupiłam sobie, kupiłam sobie nową deskę. Postawię ją na półkę. Okej. Kupiłam zakupy. Kupiłam picie, półkę i piłkę dla mojej córki. Ale pychota. Chodźmy po sobie. Kupiłam lizaki dla nas. Okej. Nie pokażę już wszystkich rzeczy. O Jezus, czemu tu leży lizak? Okej. E, przepraszam, że nie, nie nagrałam, bo chcę nagrać y, walentynki, ale jeszcze nie nagrałam żyć albo nie żyć. Być albo nie być. Nie wiem, muszę sprawdzić na internecie. Tak więc. Za chwilę się wścieknie mój brat, więc... Ej! Co ty tu robisz? Mówiłem, nie pozwalam ci przecież nagrywać w moim pok... Jestem w telewizji? Cześć! Mam na imię... Cześć! Mam na imię Spike i, i jestem piękny. <laughs> Chciałem powiedzieć, jestem... Jezus Maria, ja nie chcę z telewizji! Popra la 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 La. Skarbie, przyniosłam ci jedzenie. Jestem w telewizji. Cześć, jestem najlepszą kucharką. Oto moje jedzenie, spaghetti, które dzisiaj ma moja siostra, pok- y, moja córka pokazywała. Cześć! Możecie się... Możecie pójść? Dobrze. Ucałujcie nas wszystkich. Tak więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. I, i piszcie w komentarzach, co było na pierwszym miejscu, a co na ostatnim dla was. Dla mnie to było to, co pokazałam. Tak, dobra. Yy, za chwilę się skończy moja bateria, więc pokażę wszystkie wyroby. O Jezus, to jeszcze tu są wyroby. I jeśli będziecie pisać w komentarzach, to nie pomylicie z ciastoliną a modeliną. Pokazuję. I jeszcze wam coś chcę powiedzieć. Ucałujcie mnie. Pa! Muszę tylko ułożyć łapkę. Kurczeczki. O. Pa!